A właśnie pani jego zachowania teraz ocenia. Że sprzeciwi się z tą ustawą budżetową.
Kiepsko.
Jak pani to ocenia?
Jego w ogóle oceniam kiepsko. To nie jest mój prezydent.
Dlaczego to nie jest pani?
No nie jest.
<laughs> Jak to? Wszystkich Polaków mówi, że jest.
Nie, nie jest wszystkich.
Nie, nie jest.
On jest prezydent pisowski. No.
Jak sobie radzi Hołownia? Ludzie są zachwyceni w internecie, młodzi szczególnie.
Bardzo dobrze, ja też go popieram.
Co się wyróżnia według pani?
No jest zasadniczy, inteligentny, taki, no tak jak trzeba.
Szybka riposta, szybko myśli.
O tak, tak. Mistrz ciętej riposty bym powiedziała, tak.
A premier? Jest pani zadowolona?
Premier to jak najbardziej, ja cały czas.
Całe życie pani za Tuskiem. Jakie ma zalety według pani? Czym się wyróżnia? Na przykład z Kaczyńskim pani miała tego porównać.
Energiczny, szybki w działaniu, także, no i inteligentny na pewno.
Światowy?
Tak.
No nie ma ścima. <laughs> Tam w Europie czy coś.
Tak jest w całym świecie.
Jak pani ocenia ten strajk wczoraj, ten protest wolnych Polaków?
A, niepotrzebny zupełnie.
Niepotrzebny. Boi się pani, że będzie taka wojna domowa teraz, że...
No, zamieszanie takie po prostu i o co?
Skąd się ten podział wziął? Jak pani myśli, kto go zaczął?
Kto go zaczął? No PiS.
PiS. Czyli tak, pani chce, żeby emerytom, żeby co miesiąc coś było, tak? Jakieś pieniążki, wtedy było pani zadowolona. To darmowe leki?
Tak, tak. Te darmowe leki mogłyby zostać, tylko że z tych droższych mogłyby zostać darmowe, nie? Nie z tych tańszych.
A, no tak.
<laughs> Tak.
Lepiej by wszystkie były, tak? A dużo osób się boi, że zadłużymy kraj bardzo, że dług publiczny rośnie tam i tak dalej, że... No PiS też trochę rozdał.
No rośnie, no porozdawały, podawały sobie, także rośnie, no.
No to wszystko spłaci, to jest problem.
No jeszcze nasze wnuki, prawnuki podejrzewam, bo to są kolosalne sumy.
No tam chyba nie pamiętam, 2 biliony, więcej nawet.
No, jak sobie tyle przyznawali, no
Czyli PiS sobie za dużo przyznawał, ale czego, premii jakieś czy wynagrodzeń?
nie, no w ogóle przecież ci posłowie w ogóle jakie to są pieniądze, co oni biorą co miesiąc. No.
Nie, tak jak taki poseł to z 20 będzie brał, a ogólnie jak wszystko by pani policzyła.
Prezydent też na kancelarii forsy.
A właśnie pani jego zachowania teraz ocenia, że sprzeciwi się z tą ustawą budżetową,
Kiepsko.
zawetował tą ustawę budżetową, jeżeli chodzi o TVP, o nauczycieli, jak pani to ocenia?
Jego w ogóle oceniam kiepsko. To nie jest mój prezydent.
Dlaczego to nie jest pani?
No nie jest.
<laughs> Jak to? Wszystkich Polaków mówi, że jest.
Nie, nie jest wszystkich.
Nie, nie jest.
On jest prezydent pisowski. No.
Kogo pani by widziała na tego prezydenta? Bo Hołownia chyba, albo Trzaskowski, chyba ktoś z nich będzie kandydował.
Właśnie. I tego bym widziała, i tego. Bo Trzaskowski też jest mądry.
Czyli obojętnie ten się nadaje i ten, tak?
Tak.
Trzeba zmian w szkolnictwie, bo są, żeby nie było prac domowych na przykład, żeby wcześniej wychodzili ze szkoły.
To znaczy, no ja jestem właśnie w tym kierunku, myślę, żeby jednak te dzieci się uczyły w szkole. No w domu owszem, że muszą się trochę nauczyć, nie?
Ale mniej nauki w szkole, w domu po prostu, żeby było, więcej w szkole, tak?
Tak. Tak, bo to praktycznie rzecz biorąc te dzieci młodsze, to trzeba nad nimi ślęczeć.
No kiedy oni mają jakieś pasje, nie wiem, jakieś zainteresowania realizować?
Tak. No.